Dzieci z Chropaczowa będą miały komfortowe warunki. Wkrótce ruszy kompleksowy remont Przedszkola Miejskiego numer dziewięć. Wykonawcą będzie przedsiębiorstwo budowlane H B Unibud.
Miasto Świętochłowice zasługuje na to, żeby jak najwięcej placówek było termomodernizowanych. W tym momencie przystępujemy do termomodernizacji przedszkola numer dziewięć w Chropaczowie. Projekt wart prawie cztery miliony złotych, bez dwudziestu tysięcy, więc zakres bardzo szeroki. Wierzę w to, że w tym krótkim okresie czasu będzie on spełniał walory nie tylko energetyczne, ale też wizerunkowe.
Termomodernizacja budynku to podstawowe założenie remontu tego świętochłowickiego przedszkola, ale prace obejmą także inne zadania.
Wymiana dachu, wymiana okien, również wymiana instalacji wewnętrznych, elektrycznych, sanitarnych, grzewczych, plus malowanie i roboty budowlane związane z dostosowaniem obiektu dla osób niepełnosprawnych.
Remont przedszkola w Chropaczowie ma się zakończyć w październiku, a w kolejce czekają inne świętochłowickie placówki.
Na razie skupiamy się na projektowaniu, tak żeby mieć odpowiednią dokumentację, natomiast tych budynków w mieście jest bardzo dużo. Jest Młodzieżowy Dom Kultury, są również szkoły, które są w dużej mierze zaniedbane. Natomiast skupiamy się również na pozyskaniu środków, które pozwolą nam na wdrażanie tego naszego programu termomodernizacji budynków użyteczności publicznej.
Na remont przedszkola numer dziewięć, którego koszt wynosi blisko cztery miliony złotych, miasto pozyskało ponad trzy miliony złotych dofinansowania.